No to dzisiaj bonjour wszystkim, dzisiaj witam Was sprzed nowego Renault Kadjara. Facelifting? Niby niedużo, ale jednak są ciekawe zmiany. Auto jeszcze bardziej odmłodniało i jest chyba jeszcze bardziej atrakcyjne na rynku crossoverów, tudzież SUV-ów. Nazywajcie to jak macie ochotę. Wersja Intense, czyli jest intensywnie, jest tutaj wszystko, co można było dołożyć, włącznie z opcjonalnym systemem Bose. Facelifting i też nowe silniki. W tym przypadku 1.3 TC, 160 koni i przekładnia EDC, czyli dwusprzęgłówka od Renault. Co charakterystyczne z przodu? Przede wszystkim w pełni LEDowe lampy od Renault, nawet LEDowe są tutaj, doświetlanie zakrętów plus przeciwmgielne. Kierunkowskazy w LEDzie, mijania w LEDzie, długie w LEDzie, wszystko tu jest w LEDzie. Kamerki za szybą, więc za logo nie ma nic. Troszkę chromu, troszkę piano blacka i jakże ciekawa 19 felga opcjonalna w tej wersji. Polecam, fajnie wygląda, delikatnie cierpi komfort, kwestia indywidualna każdego z Was. Linia boczna, jak to u Francuzów, również nie jest nudno. Co widzimy na pierwszy rzut oka? Jest emblemat Bose. Są felgi 19, jak wspomniałem, z bardzo fajną oponą. Oczywiście Michelin, francuskie auto, francuska opona. Pilot Sport 4, naprawdę jak na suwa, bardzo fajna opona. Oprócz tego charakterystyczna linia, są relingi, jest szklany dach oraz zobaczcie sami, prześwit 200 mm. No to pozwoli ewentualnie zjechać nim z utwardzonej drogi, bo oczywiście jest również opcja z napędem na 4 koła. Tu również jest chyba ciekawie. Centralny napis Kadjar, jest znaczek. Oczywiście wiecie, że Kadjar to bliźniak do Nissana Qashqai'a. Oprócz tego co? Kawałek spoilera, jest rekinek, są lampy w pełni LEDowe, zarówno pozycja LEDowa, kierunkowskaz LEDowy, nawet wsteczny, który jest dokładnie tutaj, również jest w LEDzie. To, gdzie Francuzi dali ciała, to rejestracja, która, jak widzicie, w LEDzie już niestety nie jest. Są takie atrapy udające układ wydechowy. No, wielu producentów już to robi. Ja tego fanem nie jestem. Wydech jest pod spodem. Są takie dokładki crossoverowate, są oczywiście czujniki parkowania i ten naprawdę ciekawy niebieski lakier. Idziemy do środka. Jeżeli chodzi o bagażnik, no każdy crossover powinien mieć, jakby nie było, spory bagażnik. No i w tym przypadku 472 litry, co czyni go takim zupełnie standardem w tej klasie. Podwójna podłoga bagażnika, która pozwala Wam chociażby aranżować sobie przestrzeń tak jak macie ochotę. Pod samą podłogą skrywa się subwoofer od Bose. Oprócz tego możemy ten bagażnik powiększyć prawie do 1500 litrów, składając tylną kanapę.
Jeżeli chodzi o pozycję na miejscu kierowcy w Renault Kadjar. Kierownica oczywiście skórka, regulowana góra-dół, wirtualne zegary, znane z innych modeli Renault. Deska tutaj, która delikatnie udaje skórę, ale wykończona jest bardzo przyjemnie. Nowy system R-Link, o czym w trakcie jazdy więcej. Fajny fotel z regulacją tutaj podparcia na moje uda. Oraz oczywiście góra, dół, oparcie, no tych regulacji jest sporo. Są one manualne, ale jest ich wystarczająca ilość, aby każdy z Was znalazł miejsce na tym fotelu. Tak jak mówiłem, mam dokładnie wzrostu 185 cm, a nad moją głową, mimo tego, że jest okno dachowe, co prawda nie otwierane, ale jednak okno dachowe jest, spokojnie, jeszcze taka ilość miejsca od okularów do szyby jest bez problemu. Także jeżeli chodzi o komfort z przodu, jest bardzo ok. A za mną? Sam za sobą mieszczę się w ten sposób. Miejsce na kolana, takie coś. Mógłbym delikatnie go podsunąć, byłoby więcej, no ale jest ustawione idealnie pode mnie. Są nawiewy na tylną kanapę, są dwa gniazdka USB, jest gniazdko również 12 V i jest podłokietnik z dwoma cup holderami oraz po sam koniec praktycznie okno dachowe. Nawet z tyłu są lampki LEDowe, co również jest takim delikatnym plusem. Są również cykorki, a jak są cykorki, to jedziemy. Jak wiemy, Kadjar również sprawdzi się w mieście. Chociażby zawracanie. Jego spora zaleta. Średnica 10,7 metra. Pyk. To naprawdę jest imponujące jak na crossovera. Tudzież SUV-a, bo to można powiedzieć spokojnie, że to jest SUV. No i jednostka napędowa. I jego prowadzenie. Tutaj troszkę jednak tym modelem Renault odróżnia Kadjara od właściwie innych crossoverów, tudzież SUV-ów. Czytałem gdzieś, że definicją SUV-a jest to, że samochód powinien mieć w opcji napęd na 4 koła. Kadjar ma w opcji napęd na 4 koła, więc przyjmijmy, że nazwę go SUV-em. Jeżeli chodzi o tego SUV-a. W teorii jest to taka powiększona Meganka. Z miejscem będzie bardzo podobnie, jeżeli chodzi o tylną kanapę, jednak w środku naprawdę jest go sporo. Ogólnie jest to bardzo szeroki samochód i takie wrażenie przy pierwszym kontakcie z nim właśnie mamy, że jest tutaj spora maska, jest szeroko. Jednak dosyć szybko nauczymy się go wyczuwać, jeżeli chodzi o gabaryty. Opcjonalne czujniki parkowania z przodu, na pewno je polecam, bo jednak nie widzimy do końca, gdzie ten przód się kończy i te czujniki parkowania przednie faktycznie mają w nim sens. Jeżeli chodzi dalej o aspekty miejskie, widoczność, wielkie lusterka, sami zobaczcie, napady są gigantyczne, mają oczywiście blind spota, co nam ułatwia jazdę w korkach, jazdę w takim gęstym miejskim ruchu. Widoczność bardzo fajna, również opcjonalne okno dachowe, bardzo je polecam. No, przy tak w tej chwili sporych upałach, jakie mamy, jego wadą będzie to, że nie ma możliwości uchylenia go, więc całe to ciepło to się nagromadzi w środku, musi przemielić klima.
Trudno, tak już jest. Przenosimy się na obwodnicę, gdzie Kadjar pokaże swoje bardzo fajne właściwości, jeżeli chodzi o jazdę w trasie. Przede wszystkim jego wygłuszenie. Jak na SUV-a, tudzież crossovera, uważam, że jest bardzo fajnie. Na pewno też to, że okno nie jest otwierane dachowe, również idzie na plus pod kątem wygłuszenia. Jedyne co słyszymy, to właściwie szum lusterek oraz opony. A jeżeli chodzi o opony, przejdźmy do zawieszenia. Zawieszenie bardzo mocno nastawione jednak na trasę. Na pewno w tym egzemplarzu, bo jest to wersja Intense z tymi felgami 19 cali. I tutaj już jest niski profil opony 45, ale są opony, tak jak powiedziałem wcześniej, Michelin Pilot Sport 4. Opona, która świetnie sprawdzi się przy dynamicznym pokonywaniu zakrętów. I zawieszeniowo ten samochód bliżej będzie mu jednak do aut typu hatchback, typu takie sztywniejsze crossovery, tudzież SUV-y. On nie jest bardzo komfortowym SUV-em. Jeżdżąc po dziurach, oczywiście zawieszenie wybiera nierówności, jednak wybiera je dosyć sztywno. Nie jest to tak miękko, jakby mogło, załóżmy, być w aucie tego typu. Więc odróżniając go od innych samochodów francuskich, czy chociażby od Talismana, czy od konkurencji rodzimej, zdecydowanie w nowym Kadjarze, w tej wersji, na tych felgach, będzie sztywniej. W naszym przypadku akurat tempomat jest normalny, pasywny, więc nie możemy sobie podjeżdżać w korku za innymi samochodami, ale tempomat oczywiście jest, używamy go, działa tak jak powinien. Oprócz tego mamy również asystenta linii, który działa tak jak działa w Renault, czyli jest takie brrr, brrr, brrr. Jakby on aktywnie nie ingeruje w układ kierowniczy, ani nie wibruje, ani niczego nie utrzymuje wam pasa, po prostu informuje was akustycznie, że przekroczyliście linię. Ok, jest to system poprawiający bezpieczeństwo, jego działanie jest dosyć pasywne, więc akurat ja go wyłączyłem, bo w mieście potrafi to bardzo mocno irytować. Dalej przy jeździe w korku na pewno opcjonalny system Bose, który bardzo, bardzo przyjemnie gra i jestem raczej jego fanem. Jakaś tam nutka. Mamy subwoofer w miejscu koła zapasowego w bagażniku, mamy komplet głośników, jak na taki stokowy, opcjonalny system nagłośnienia w Kadjarze uważam, że jest naprawdę warty swojej dopłaty. Jak lubicie muzykę, posłuchać delikatnie głośniej, tu jest czysto, to jest tak jak powinno być, nie mam do niego szczególnych uwag. No i w końcu nowe multimedia, więc facelifting również objął multimedia. Główna zmiana, ekran jest poziomy, a nie pionowy i jest, zobaczcie sami, matowy, co mi się bardzo podoba, nie widać na nim paluchów, jest tak jak powinno. Apple CarPlay działa bezbłędnie, działa po oczywiście gniazdku USB.
Trzask, wszystko działa jak powinno. Wchodząc dalej w główne menu, jak widzimy, nawet jakoś mocno to wszystko nie wiesza. To, co powinno być widoczne, jest elegancko widoczne. Również znalazł tutaj miejsce skrót klawiszowy do asystentów jazdy oraz głośniej, ciszej. Resztę multimediów znacie już z innych modeli Renault, a oprócz tego po prawej stronie macie również asystenta parkowania, jak widzimy, na 4 sposoby. Poza multimediami różnicę widzimy chociażby w panelu tutaj obsługi klimatyzacji. Są takie nowe tutaj kółeczka, wyświetlacze. Jest to bardzo intuicyjne, działa to prosto, jest również czytelne. Minimum guzików, tu również Renault widzę, że robi spory krok w przód, stara się minimalizować ilość przycisków, czego fanem również jestem. W naszym przypadku skrzynia dwusprzęgłowa EDC. Taki trochę odpowiednik DSG. I również będzie miało te same zalety, co ma skrzynia biegu DSG oraz raczej powieli jej wady. Jeżeli chodzi o zalety, przy jeździe bardzo dynamicznej skrzynia jest błyskawiczna. Przepinamy każdy bieg, nie wiem, w tej chwili możemy sobie tutaj troszeczkę zwolnić. Trzask, gaz w opór, myśli, myśli, myśli i jest ogień. Napędza się sprawnie. Jeżeli chodzi jednak o to, jak jedziemy bardzo neutralnie, czyli tak zupełnie wciśniemy sobie guzik eko i jedziemy faktycznie eko, ale nagle postanowimy przyspieszyć, potem znowu zwolnić, przyspieszyć, ta skrzynia już tak szybko się nie uczy naszych komend, potrafi zamyśleć się, potrafi tak troszeczkę zbić dwa biegi w dół, w sumie niepotrzebnie, bo wystarczyło jakby zbija jeden bieg w dół, bo silnik turbo spokojnie przyspieszy. No, kwestia skrzyni, ale jak chodzi o komfort jazdy i do takiej aksamitnej, płynnej jazdy, biegi wchodzą idealnie. Przy bardzo dynamicznej jeździe, przy wyprzedzaniu również biegi wchodzą tak powinny. Brak tu łopatek, jednakże możemy sobie przebić skrzynię biegu, plus, minus. No w ten sposób możemy sobie doredukować bądź wbić kolejny wyższy bieg, a biegów jest aż 7, co Wam z kolei pozwoli oszczędzać paliwo. Wyniki realne z trasy, jakie miałem, czyli autostrady, jazda na tempomacie Warszawa, Wrocław, Wrocław, Warszawa dla odmiany. Spalanie średnie 7,2. Uważam wynik bardzo, bardzo przyzwoity. Ok, nie było wiatru, więc też warunki były sprzyjające. Jednakże jak na sporych gabarytów SUV-a, wyniki uważam, że są bardzo przyzwoite. Jeżeli chodzi o miasto, jednak mała pojemność, dosyć spora moc, ale też i taka jazda w mieście dynamiczna oraz non-stop na włączonej klimatyzacji, bo w tej chwili na dworze jest około 33 stopni, czyli naprawdę jest afrykańsko. Spalanie w mieście 9,5 litra. To jest faktycznie spalanie, które udało mi się osiągnąć, jeżdżąc zupełnie normalnie. Jeżdżąc bardzo dynamicznie, wejdziemy na 10, no maksymalnie co zobaczyłem na komputerze, to było 10,5 litra. Także tyle potrafi spalić również ten silnik. Dużo mało, w trasie na pewno uważam, że jest silnik ekonomiczny, a w mieście po prostu jest zupełnie w normie.
Poczujemy się przyjemnie w Kadjarze chociażby ze względu na fotele. Fotele mają regulację tutaj przód, tył, podparcia moich podudzi, również jego podudzi. Oprócz tego zagłówki są w takim kształcie, jak widzicie. Kształt jest bardzo fajny, ergonomiczny. Z drugiej jednak strony możemy sobie ich regulować przód, tył, a to bym chciał. Wiem, nie każdy to ma. Także zagłówki po prostu są. Czy są jakieś komfortowe, czy nie? Po prostu są. Oprócz zagłówków fotele są półskórzane, półmateriałowe. To dobrze, bo nie ma tutaj klimy foteli. Także fajnie, że one są jednak materiałowe, a w miejscach, gdzie mogłyby się ubrudzić od waszych pociech bądź waszych spodni, tam są ekoskórą i to mi się podoba. Kierownica tu bez zmian, facelifting czy ta wersja jest przyjemna, jest taka gruba niż tutaj w tym części środkowej, więc również przyjemnie się ją trzyma. Jak widzicie, również sam kształt drążka zmiany biegów się zmienił po faceliftingu. Czy na plus, czy na minus? No nie wiem, wolałem chyba ten wcześniejszy, chociaż ten nie skrzypi. Konsola centralna, również delikatnie przeprojektowana z takim tu uchwytem dla pasażera. Jednak ta konsola tu się bardzo szybko rysuje oraz potrafi sobie poskrzypieć, szczególnie jak jest ciepło. Trudno. Po prostu nie opierajcie o nią kolan, bądź pogódźcie się z tą wadą, ale tak jest. Coś tam się jednak odezwie. Natomiast reszta materiałów poza tą konsolą centralną naprawdę uważam, że jest bardzo fajna. Tu taka ala skórka z nicią, tutaj miękki plastik, na drzwiach również miękki plastik. To mi się bardzo podoba. To faktycznie jest dobrze wykończone. Podparcie łokci oraz regulacje w każdą stronę są wystarczające i tutaj się bardzo przyjemnie podróżuje. Ale można również podróżować bez trybu eko. Dzięki temu zawieszeniu. Wchodzimy w jakieś zakręty i tu Kadjar, wbrew pozorom, czuje się znakomicie. Znowu jakiś szybki prawy. Zawieszenie jest zestrojone idealnie. Docenicie je w trasie. W mieście możemy sobie pluć w brodę. Jednakże w trasie, jak ktoś z Was, znowu, jakbym go zaklasyfikował, jeżeli potrzebujecie sporo miasta, weźcie mniejsze felgi, będzie większy balon. Jeżeli sporo podróżujecie w trasie, autostrady, drogi szybkiego ruchu, polecam te 19 i tą wersję. Prowadzenie jest bardzo pewne, jak na stereotypowe francuskie auto, które powinno pływać, powinno być bardzo miękkie. To nie jest miękko, to jest naprawdę, jak na suwa, dosyć sportowo.
Warto również wspomnieć, jeżeli chodzi o oświetlenie tego samochodu. Przednie, tylne lampy, dosłownie każda lampka, oprócz rejestracji, jest w technologii LED. I przednie światła w nocy naprawdę są fantastyczne. Jedyne co, mają tylko opcję zmiany z drogowych na mijania. Nie ma możliwości tak zwanego wycinania, nie ma takiego tych matrycowych LEDów, które potrafiłyby Wam te samochody z naprzeciwka wycinać. Więc tutaj są takie po prostu pasywne wyłączanie, włączanie świateł drogowych, jeżeli kogoś kamera zamontowana w tym miejscu zobaczy. Ale sama widoczność, ich barwa oraz wizualne aspekty, przyznajcie, uważam, że są bardzo ładne, włącznie z takim tym narysowanym w literę C kierunkowskazem. To auto mi się podoba. Auta francuskie potrafią być przekombinowane, ale widać tutaj w tej chwili, po tej konsoli centralnej oraz po zewnętrznych kreskach projektanta, że Renault idzie w dobrą stronę. Celowo jedziemy poza miastem, ponieważ w mieście są naprawdę straszne korki i chciałem Was zabrać, abyśmy jednak płynnie przez ten test przeszli. To, co w mieście jeszcze uwagę Waszą zwróci, to chociażby brak autoholdu, który lubię, szczególnie przy jeździe w korkach, no tu go nie ma niestety. Kwestia tutaj jakby indywidualnie każdego z Was. No ja bym wolał go mieć. Nie mam go, trudno. Tym sposobem przenieśmy się również już na podsumowanie Renault Kadjara. Nowy model po faceliftingu. Przyznajcie, jest trochę przeprojektowane, szczególnie te multimedia. One były średnie, w tej chwili są całkiem dobre. Jeszcze może im brakuje do płynności działania tego, co chociażby jest w koncernie Volkswagena, ogólnie koncernie Volkswagena, żeby nie było, że jakoś faworyzuję Volkswagena. Ale naprawdę jest tutaj gigantyczny krok w przód koncernu Renault i naprawdę duży plus dla Renault za te nowe multimedia. Tutaj już jest dużo, dużo lepiej. Jest to wszystko fajnie wyskalowane, działa dobrze. Również jakość materiałów tego samochodu jestem bardzo miło zaskoczony, oprócz konsoli centralnej, którą Wam pokazałem również podczas testu. Poza tym pakowne auto i naprawdę wyróżniające się z tłumu, szczególnie w takim ciekawszym już tutaj wersji, gdzie mamy ładne felgi, ładny lakier, szczególnie te lampy LEDowe przód tył. Ten samochód naprawdę da się spokojnie polubić i może się on każdemu z Was spodobać, czy to mężczyzna, czy kobieta. Kadjar znajdzie na pewno swoich zwolenników. Także bardzo Wam dziękuję za ten dzisiejszy mojego spotkania ze mną Kadjarem. Razem z Yetim żegnamy się z tego pokładu. Zapraszamy Was na kolejny film. Podzielimy się opiniami. Co według Was? Czy jednak idziemy w te SUV-y, których jest już coraz więcej? Czy zostajemy przy samochodach typu limuzyna, typu hatchback, typu samochodzik miejski? Zachęcam do subskrypcji kanału, abyście byli na bieżąco z pozostałymi moimi filmami. Dzięki, pozdrawiam i do kolejnego filmu. Na razie!